Witam Was dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jadę sobie do Wąbrzeźna nad jezioro. Zabrałem magnes, mam też wykrywacz. Zobaczymy, na co sobie dzisiaj będziemy mogli pozwolić i jak to będzie. Ja już jestem na miejscu, jak widzicie. Woda nie wygląda dobrze. Nie wygląda to jak woda. <laughs> Jest lód, a więc co? Wrzucimy chyba wodery, weźmiemy magistra i pogmeramy. Tak zróbmy. Dobra, są wodery, są dwa wiadra, jest magister. Dla tych, co nie wiedzą, magister to jest mój cholernie silny magnes płytkowy, o taki. Lecimy rozwalać nim lód. Oczywiście lewa szelka, która poszła mi jakiś czas w woderach, nadal nie przyszyta. Wiecie, jak to jest z facetami. Jak powiedziałem, że przyszyję, to przyszyję. Nie trzeba mi co pół roku przypominać. <laughs> Okej, dobra. Chłopaku, nie pyskuj, tylko skakuj do wody. Ożeż ty! Ja tu, kurczę, myślałem, że ten lód jest o wiele chudszy. A tu, panie, prawie na nim się można ślizgać. Opa. Nie wchodź to na lód, mówiły w telewizorze. I miały rację. Patrzcie. Patrz na państwo. Oho. Opa. I pod wodę. Ja pierdzielę, zobaczcie. Widzicie, ile to jest? Z pięć centymetrów, nie? No jest zdziwienie. Także zobaczymy, czy damy radę dzisiaj podziubać. Opa. Ua. Nie no, super. Fajna zabawa. Ale tak wpaść do wody, to bym nie chciał.
Opa. <laughs> I piętro niżej. Nie no, masakra. Okej, podziubamy. Ja, patrzcie. Ledwo wlazłem i już mam kotlety. Jakaś zgniła rułka. Kątowniczek. Super. Także magister zaczyna tutaj zarabiać. Ta rułka to jedna wielka rdza. I jeszcze jedna ruła spod wody. Taka biała. Leciutka. Ale się liczy. Musi być kompresja. W środku jeszcze jakieś błocko. Już za dużego przeremla to sobie dzisiaj nie zrobię. Ale muszę sobie jakoś poradzić. Na mniejszym areale. Lecz nie martwi mnie to wcale. A wcale. Uj. Rurku, zobacz jak ten stół wygląda. <laughs> Kolejna rurka. Także leciutko dzisiaj będzie. Same lekkie dziabągi się trafiają. Się czuję jak szampan w takim wiadrze z lodem. Opa. Czysta rdza. Ale zerkajcie na to, jakiś klakson, obudowa od klaksona. Do Syreny, Warszawy czy innego F S O. No, ciekawa znajda. Operuje tuż przy brzegu. Wow. Rzut za pięć punktów się udał. Dawać mi tu takie same grubaśne kotlety. Takie grube jak ten lód. Nie no, robi wrażenie. Tafla lodu. Taka zabawa, można w kręgle zagrać. Albo w curling. I tak się zabawiam. Dobrze, to magnes jest ciężki. Daje jak siekiera. Jak topór. Zakopmy topór wojenny.
Nie za zimno?
Gdzie tam zimno, kurczę, komu zimno? Cieplutko jest, człowieku. Się można zgrzać jeszcze, jak tak się macha.
A nie, to nie to takim młotem dużym?
Nie? Takim magnesem jak się macha, to wiesz.
A, ty szukasz.
Jo, to jest magnes, widzisz, tu się przyklejają takie dziabongi z metalu.
Trochę złomu.
Trochę złomu.
Otóż to.
E, to wiesz gdzie iść? Tam.
Jo.
Naprzeciwko wyjścia z cmentarza. Tam będziesz miał dużo.
O, dzięki za, za info.
Bo my tam za mało latów, to tam dużo było wrzucone. Tam nawet możesz ramy od motoru wyciągnąć.
O, proszę. <laughs> Będę pamiętał.
A jeszcze, a jeszcze więcej możesz wyciągnąć na orła.
Tak?
A ile, ile ma grubości?
Ty, z pięć centymetrów. Wiesz, jakie to jest gruba? Patrz.
No nie, bo ja ten... Tam na, na tym jak jeżdżę, to widzę, że na, na rybach siedzieli ostatnio. Mówię, chyba mówię, jak
No tak, tak. O, no to my se pogadały z lokalsem, a tymczasem taki płaskowniczek przytulamy. Jest fajnie i wcale nie jest mi zimno. To tylko pogłoski i pomówienia. Patrz to państwo, jak tu jest pięknie. Robię jako kafar, a raczej magister robi za kafara. Także razem z magistrem wykonujemy teraz pracę magisterską. O, patrzcie, pięć groszy, nawet się lekko wygło o lód. <laughs> Tak nawalałem, że wygięłem pięciogroszówkę. Najśmieszniejsze jest to, że ja już tutaj łowiłem, ale nie byłem tu z magistrem. Patrzcie, piękny kotlet. Już trzeci taki z tego jeziora. Od piecyka. Super. Dużo tego drobiazgu tu na magnesie się przykleja. Ale oderwiemy. Dobre i to. Blacha do blachy pójdzie i będzie słuszna waga. Siekierę zada spod lodu. Będziesz miał reumatyzm, będziesz chory, będziesz miał chore nerki, w ogóle umrzesz chyba za chwilę. Pewnie tak. Ale nie zniechęca mnie to. Wszystkie porady medyczne, które dostaję prawie każdego dnia. Jak to będę cierpiał. Dziękuję za troskę. Tak samo jak dałem ten, słuchajcie, film tego pranka, co zrobiłem z Patrykiem, że niby policjant zabrał mi wykrywacz. No nie ma dnia, żebym nie dostał porady prawnej. Także fajnie, cieszę się, że tak doradzacie, martwicie się o mnie i w ogóle, i w szczególe. Porusza mnie to i wzrusza. A jakoś sobie poradzimy z tym.
Także jeżeli jeszcze nie widzieliście tego pranka, to zapraszam w sekcję shorty. Tam jest taki shorcik, który ma dwieście sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Tam wraz z Patrykiem, który tak jest prawdziwym policjantem, zrobiliśmy świetny kawał. <laughs> A tu taka klamka. A propos policjanta, znaleźliśmy klamkę. Nic, tylko się zastrzelić. Słuchajcie, ja uderzę tu w lód, a wy zerkajcie, co tam będzie się działo. Nie wiem, czy to będzie widać z perspektywy kamery. Widzicie, jak tam pod lodem tak, taka fajna smuga szła? Ciemniejsza? Wow. Takie wrażenia. Bo mi już jest naprawdę ciepło. I o to chodzi. Z boku się wydaje, że jest zimno, a nie jest. Dobra, dawaj pan. Ładuj pan te wiadro. No to lecimy dalej. O panie. Zimno. Dobre mi sobie, jak ja już jestem cały zgrzany. Nie wiem, mi w zimę nawet nie jest zimno, więc nie wiem, jak to jest. Patrz daj to na to. Cóż tu jest? Kolejne elementy jakichś pieców w kuchni. No i dobra, mi to pasuje. Jestem tu dziesięć minut, a już prawie pół wiadra mam. Bardzo mnie to cieszy. Takie tempo. O, nawet jakaś puszka tu się uwolniła. Specjal. Jakiś wór okrutny. I kawałek żeliwa z kuchenki. Tego to już też nawyciągałem z tego jeziora w poprzednich odcinkach. Ale coś mnie tam haczy, panie, coś magnesi. Ej, to jest jakiś worek. Widzicie to? Boję się, co jest w środku. No masakra. Ja nie wyciągam tego worka. Boję się makabrycznego odkrycia. Poważnie. I ja pierdzielę. Jutowy, ciężki worek.
Sami sobie dopowiedzcie, co tam może być. Nawet nie chcę myśleć. Pogmerałem w tym worku. Tam, słuchajcie, jest jakiś gruz i resztki po remoncie. Także pół biedy. Ale jest tak ciężkie, że nie dam rady tego wyciągnąć na brzeg. Nie mam zamiaru. Fuh. Się zgrzałem jeszcze bardziej. Ale gruby lód, można łazić, panie. Patrzcie. O, panie.
To taki roztopi będą.
A, szkoda czasu, nie ma co czekać.
Ale i tak nie wejdzie, to rozwali.
<laughs>
To co tutaj, metr rzucisz?
A ja nie rzucam.
A, myślałem, że ten.
Nie, dzisiaj mam z takim. Już pół wiadra jest złomu.
A, ten. No,
<laughs> Tylko to, to co z brzegu, zawsze coś.
tam nie brakuje.
No. Nie, nie no.
Tam chyba to miecza wyciągnął.
No, no.
Parę lat temu, ale kurwa, myślałem, że to się tak utrzyma w takim...
No, no. Bywa.
Wokół zamek to...
Tak, po krzyżackie wszystko.
No.
Gruby, z pięć centymetrów ma lód.
No to jak na lodzie było.
No. No to na upartego można łazić, nie?
Nie no wiesz, ryzykować nie ma co.
Nie no, pewnie, że nie.
Tam utrzymać się utrzyma.
Tak, tak, ale jeden mały błąd i srum na dół.
Nierówno za, nierówno było ten. Tam jak uderzasz, to tam dalej to wychodzi lód.
Tak, aż faluje, widziałem. Tak, tak, widziałem.
A tam później zamarzło.
No dokładnie. Pan myślał, że ja będę rzucał magnesem, ale tym razem magistra zatrudniłem. Nie no, tu porzucać to bym daleko nie porzucał. I znów jestem atrakcją turystyczną, każdy się spogląda, co ja robię. No bo to dziwne, nie? Facet stoi w wodzie, uderza w lód, no wariat. Moje sto trzy kilo się przydało, patrzcie. Jak lód się zachowuje. Opa. I znów piętro niżej. Powiem wam, że zgrzałem się jak świna. Okulary mnie parują. Chyba odpuszczę, naprawdę. Wszystko fajnie, pięknie, ale za dużo wysiłku. Ja nie mogę. Fuh. Za dużo wysiłku, za mało zabawy. Okej. Ile tego? Uh, dziesięć kilo będzie. dwadzieścia minut roboty. Ja się poddaję. Ja tu się zapierdzielę. Za gruby jest ten lód. Za dużo machania. O panie.
No trudno. Trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić. Paradoks tej sytuacji polega na tym, że jest mocno na plusie, ale ostatnie dni, szczególnie w nocy, były przymrozki. No i ten lód ciągle się nie topi. Taka zajawka, że widzicie. Jest ciepło, że człowiek gotuje, zagrzewa, a lód jak stał, tak stoi. Okej, damy tutaj czas na roztopy, niech to odtaja. A ja idę się po prostu... Idę zmarznąć, bo się przegrzałem. <laughs> Zaraz pomyślę, co dalej ze swoim życiem robić. Dobra, jadę sobie gdzieś tam przed siebie, zbadać co i jak. I przy okazji chciałem podziękować przemiłej pani ze sklepu Tesco, znaczy dawne Tesco, teraz Netto, przy Poniatowskiego czterdzieści cztery. Gdyż ostatnio chciałem kupić włoszczyznę, nie było tej włoszczyzny, poprosiłem tą panią, poszła na zaplecze i przyniosła. Taka przemiła sytuacja. Dziękuję niniejszym jeszcze raz. A tymczasem jadę sobie przed siebie, tu pan za mną próbuje mnie szybko wyprzedzić, mimo że jesteśmy na zabudowanym. No ale dobra. Koleś praktycznie jedzie mi na ogonie. Bardzo niecierpliwy, nerwowy koleś. Patrzcie, patrzcie. Tak się spieszy pan. Po prostu musiał. Musi, inaczej się udusi. A ten tam z daleka się wychyla, szarpie się, bo on musi. Na podwójnej ciągłej, a czemu nie? Juhu! Żyć nie umierać. No i jestem w Radzyniu Chełmińskim. Pomysł był taki, żeby wejść na plac zabaw, ale jak tylko przyjechałem, <laughs> spójrzcie co zastałem. Dziecioki sobie przyszły. Cała grupa ze szkoły. I co? I jajco, nici z szukania na placu zabaw. No i stał się cud, dziecioki poszły tam, słychać je z daleka. To my korzystamy z sytuacji i lecimy na szybciutko zrobić ten obiekt w Radzyniu Chełmińskim. Myślę, że coś tam wpadnie, co? Jak wy myślicie? Skoro lód w Wąbrzeźnie jest taki gruby, to przynajmniej z piasku coś wyciągnijmy. Powiem wam, że tak się zgrzałem, kując ten lód, że masakra. Cała czapka mokra. Oho, czyżby pięćdziesiąt groszy? dwadzieścia trzy sygnał. Super, jest. pięćdziesiąt gry przytulamy. Sygnał czterdzieści. Co to będzie, dwa złote czy co innego? Co innego będzie to, proszę pana. dziesięć groszy. Pewnie sześć metal. No, to mamy już sześćdziesiąt groszy, ale ledwo weszliśmy. Niepewny ten sygnał. Ale jest dwudziestka, czyli co, dziesięć groszy? Nie, nie będzie to dziesięć groszy. Jest to jakiś taki dziabąk. Heh, to jest magnesik, widzicie? Przykleił się do tej szajsowatej dziesiątki. Taka nietypowa sytuacja. Skaczący sygnał.
O, cóż to jest? Wyskakali my se. Kolczyk taki, choinka. Nie wiem, czy to widać. No i fajno. Święta się skończyli, no to kolczyk z choinką poszedł do piachu. Ale żeby karuzelka nie oddała żadnego nominału, to niepodobna. Kić, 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 kić. Patrzcie, jaki kocurek fajny. Kić, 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 kić. A nawet nie zwrócił na mnie uwagi. Taki prawy Garfield. Fajne umaszczenie ciekawe miał. My tymczasem pójdźmy pod ptasie gniazdo, czy tam bocianie. Bo tutaj pod tym bocianim gniazdem od razu jest taka czarna ziemia, wiecie. Nie będę kopał, bo to bardzo brzydko będzie wyglądało później. Dla gównianej złotówki nie będę tutaj robił, wiecie, obory. Dobra. Chodźmy tutaj na fiflakowe miejsce. Tutaj zawsze coś było. dwadzieścia groszy. Sygnał dwadzieścia dwa. No tak, super. No to mamy już osiemdziesiąt gry. Jakieś dziwne te sygnały. Ale kopniemy. O, grosik szajs metalowy. Czyżby sygnał na dwa złote? Nie, niekoniecznie, proszę pana. <laughs> To mi nie wygląda na dwa złote. Masakra. Mam jeszcze dwa grosze, ale tym razem będę musiał się zawijać, bo idzie kolejna grupa dziecioków. Także teraz będę musiał się zwijać. No i dobra. I tak już kończyłem, tylko tyrolkę robię i spadam stąd. Oho. Jakiś sygnał na pięć ziko. Ja pierdzielę, patrzcie. Jest pięć złotych. Fajnie, co? Czyli pięć osiemdziesiąt padło. I jeszcze jeden sygnał spod tyrolki. Na szybciutko. Jeden grosik. Dobra, starczy tego. pięć, osiem, coś. Fajnie. O, ta grupa to już wraca do domu, znaczy do szkoły. <laughs> Ale i tak już kończyłem, więc dobrze się złożyło. Fajno. Czyli pięć osiemdziesiąt coś. Bardzo ładny wynik. Także piąteczka musi być.
Piątka przytulena i zawijamy się stąd. Podziękowania dla spółki Arenda, ok. Wypatrzyłem sobie z trasy kolejny obiekcik. Mamy jakieś pięć osiemdziesiąt pięć. Uda się do dyszki dostrugać? Zaraz się przekonamy. Oby się udało. Byłoby cudnie. Hm, na razie pusto. Cisza. Bardzo mi się to nie podobuje. Brzydki pierwszy sygnał. Oho, a tu obok jest na złotówkę. Obok brzydkiego. No i fajny jest złotóweczka, a więc mamy sześć osiemdziesiąt pięć. Jeszcze trzy piętnaście i możemy zwijać się do domu. To taki ten sygnał. Dobra, jest za głęboki, nie kopię go. Okej. Czyli ten placyk zrobiony. Teraz idziemy przez trawę. W trawie nie będę kopał. Tak, na pewno coś leży. Ale nie będę kopał w trawie, bo taki mam kaprys. Idziemy na kolejny piaszczysty teren. Ej, co to będzie? Dwa złote? Złotówka czy co tam będzie? Jakiś taki dobry sygnał. Ej, tam tylko dwadzieścia groszy. A więc mamy siedem ziko i pięć groszy. Także siódemka z przodu. Coraz lepiej. Chyba kolejne dziesięć groszy będzie. Sygnał dwadzieścia, dwadzieścia jeden. No tak. A nie, dwadzieścia groszy. Czyli mamy siedem dwadzieścia. Ruch uliczny tuż obok się odbywa. No mi to nie przeszkadza. No i dobra. I teraz na ostatnie, najciekawsze miejsce, czyli bocianie gniazdo i huśtawki. Dorzucimy coś do tych siedem dwadzieścia. No patrz pan, jaki chytry. Żebym wiedział, że tak będzie, to bym się w życiu do tej roboty nie najął. Nie ma ani piąteczki, ani dwójeczki. No dobra. siedem dwadzieścia. Z taką kwotą uciekamy. Może być i tak. Nie opieram się, nie narzekam, nie nalegam. Jest dobrze jak jest. Gdyby mi się chciało, to bym jeszcze pojechał na jakiś plac zabaw i może bym dostrugał do tej dyszki, co? Ale mi się chyba nie chce. Patrzcie, pamiętacie takie pamiątki? Stacja dezynfekcji rąk. Hmm, ciekawostka taka.
Tyle z tego zostało. To jest symbol szaleństwa, jakie nas ogarnęło niegdyś. Cóż to pan Twardowski na Księżycu robi. Miejsce przyjemne, można sobie zrobić ognicho. Super sprawa, co? Fajnie pomyślane, są ławeczki. A teraz? A teraz wejdzie dziadek i będzie naprawiał radio. A teraz mamy kolejny dzień, słuchajcie, i lecę trochę miedziuchy, miks, trochę alu w miksie. Z tyłu mam trochę jeszcze blachy. Idę to oddać na złom. Zobaczymy, ile wpadnie. Taki wolny dzień dzisiaj sobie robię. Gospodarczy. Bo mnie się nie chce dzisiaj ani łowić, ani szukać. No i fajnie, słuchajcie, szybka stówka wpadło, a nawet sto dwa, a więc dzisiaj poszło na sto dwa. Heh, bardzo mnie to cieszy.